Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Witam w przesłaniu, krótkim przesłaniu z okazji Bramy 99. Więcej o tej energii, informacji jest dostępne na moim Facebooku w osobnym poście. A dzisiaj wybierajcie może parę słów do Was. A w związku z tą okazją mamy 4 karty do wyboru. Możecie wybrać jedną, intuicyjnie możecie wybrać dwie lub więcej. Wszystko to, co wiąże się z dzisiejszą datą, wszystkie energie, wszystkie cyfry. Więc mamy 1, 2, 3 i ta inna 4 odmienna, tak? Zaraz potem też powiem, co to jest. I zaczynamy. Jedyneczka, tutaj mamy 9, 9, tak? I tutaj jest temat jestem odważny, tak? Mam w sobie odwagę. I przesłanie mówi, czas zacząć pracować nad realizacją swojej misji, a tak naprawdę misji swojej duszy w życiu. To już najwyższy czas rozpoznać to i za tym pójść. Masz wyższy cel w tej rzeczywistości. On jest do wypełnienia. I czasami, jeżeli ktoś nie wypełnia, to stawia mu życie różne blokady i przeszkody na jego drodze, by na tą ścieżkę wreszcie wkroczył. Pamiętajcie o tym. Uwolnij swoją prawdziwą moc. To jest bardzo ważne. Dwójeczka. Tu mamy dziewiątkę, czyli mamy tą podstawową liczbę. I dziewiąteczka tutaj mówi o współczuciu, tak? Mówi o empatii. Te twoje zasoby sprawiają, że błyszczysz. Jesteś poświęcony dobru i niesienia pomocy wielu. Masz moc też przemawiania w imieniu innych, przemawianiu w imieniu słabszych, pokazywania im drogi, podnoszenia ich. Twoja dusza jest zadowolona, gdy jesteś w służbie. I pamiętajcie, że to też nie ma nic w związku jakby z jakimś tam, powiedzmy, poświęceniem, tak? Tak po prostu jest. Niektórzy z nas mają bardziej misję niesienia pomocy innym, słabszym jednostkom, są wyposażeni w więcej jakby zasobów Takich jak wyższa wrażliwość, intuicja, poczucie krzywdy, niesprawiedliwości, wsparcie, pomoc, opieka nad innymi, niesienia tej pomocy, ratowania. I to jest ok, to jest dobre, dopóki, pamiętajcie, nie tracicie w tym wszystkim siebie, swoich zasobów i energii. To na tym macie wzrastać, to ma was właśnie upiększać, to ma was doenergetyzować również, bo wtedy jakby ta służba dla innych jest też zapłatą energetyczną, tak? I ta wdzięczność lub w inny sposób, gdzieś wszechświat Wam to zwraca, ma przynosić zadowolenie, zasób, zdrowie i siłę, tak? Dla Was w tym aspekcie, to ma Was zasilać. To proszę pamiętać, tak? Więc to trzeba rozróżniać też. Trójeczka, 26. I tutaj po pierwsze jest karma i to jest z całości jakby daty dzisiejszej, ta wibracja tego roku, tak? 9 września 2004 roku. Przepamiętaj, że 26 to jest też karma. I to jest karma relacji i związków oraz karma, która jest zaciągnięta wobec samego siebie. Ona ma związek z ciałem, tak? To jest ważne, pielęgnacja tego ciała, dbanie o ciało, utrzymywanie jej w zdrowiu, w komforcie, mówienie do niego z czułością, ukochanie go. Mówię, dbanie na wszelkie możliwe sposoby, ale to są też relacje. Relacje, w których trzeba zrozumieć jakby też drugą osobę, mieć dużą tolerancję, rozpoznać ją, rozpoznać, co za nią stoi w szerszym aspekcie, tak? Żeby tworzyć coś pięknego, żeby podarować miłość, żeby była równowaga. Tutaj też chcesz osiągnąć sukces, najbardziej będziesz czuła się spełniona, gdy twoja praca przyniesie korzyść też innym. Czyli to, co nawet robię sama dla siebie, pracuję dla siebie, to też ma przynieść korzyść innym. Ale twoja praca, to, co też robisz, twoja intuicja i zdolność rozpoznawania ludzkich pragnień pozwolą na projektowanie innowacyjnych, innych, pamiętajcie, innych, nie tych samych co dotąd, przetransformowanych, innowacyjnych rozwiązań spełniających te potrzeby. I to jest na różnych poziomach, tak? Zawodowym, relacyjnym, osobistym, o to mi chodziło. Przyjacielskim.
Dobrze, więc też głębokie tutaj energie i czwóreczka i symbolizuje temat osiemnastki, czyli 9 plus 9 jakby z miesiąca i z dnia, co też jest zawsze ważne w dacie. I tutaj pokazał się anielskie przesłanie, bo ta karta chciała być, ta energia chciała być. I tu znowu też jakby jest kompatybilne z tą datą, z przesłaniem, z główną intencją tej daty, bo tutaj też pokazał się cel życiowy. Tutaj pokazał się, że celem Twojego życia znowu jest służba przynosząca wiele radości Tobie i innym. Więc mamy bardzo tutaj kompatybilną energię. Nie kłopocz się szukaniem swojego celu. Zamiast tego poświęć się jakiemuś zadaniu, zadaniu, które przynosi fajne dla Ciebie energię, zadowolenie, gdzie czujesz wzrost, a wtedy Twój cel spełni swoją rolę, bo zobaczysz, jak po prostu falą będzie niesiona energia. Czasami to, gdzie idziemy za potrzebą duszy, za potrzebą swoich właśnie umiejętności, talentów, tego gdzieś nas coś porywa, woła, daje najpierw dla nas ogromne korzyści, a potem te korzyści rozchodzą się na innych. Wtedy dalej otwierają się drzwi, rozszerzają się ścieżki, pokazują się te ścieżki, gdzie można właśnie na tym też jakby z tego żyć, zarabiać pieniądze, funkcjonować, tak? Gdzie na początku mogła być to tylko pasja, mogło to być tylko hobby, mogło być to tylko z zainteresowania, nawet z jakiegoś takiego, wiecie, natchnienia. A to właśnie okazał się cel życiowy, tak? Tu mocno jest ta energia pokazana, żeby odkryć ten cel życiowy. Ta misja zapisaną macie też w dacie urodzenia. Jeżeli ktoś nie wie, nie kojarzy, jak to znaleźć, nie czuje czegoś, jest pogubiony czy coś, to zapraszam. Pomogę. Natomiast to też jest jakby wewnątrz Was, to też idzie czasami rozpoznać. I pamiętajcie, że jak właśnie działamy wbrew swojej drodze, działamy wbrew swojemu powołaniu, to naprawdę Wszechświat, mówię, robi różne nam psikusy, tak to nazwę, gdzie mówię, są różne blokady i widzą, a my nieraz z uporem chcemy i jeszcze, i jeszcze, i przeciągamy tą strunę i bijemy się z pewnymi tematami i czujemy, że nas to zniewala i czujemy, że nas to wykańcza, ale jakby uparcie tak, bo nie wiem, ktoś nam powiedział, bo takie mamy założenie, bo z tego trzeba, nie wiem, żyć, bo tak sobie to ustawiliśmy, bo to jest modne, bo to jest takie, a to nie jest dla nas. Pamiętajcie, co jest dla jednego, to nie jest dla drugiego.
Więc się też nie porównujcie, nie patrzcie na coś, co nie jest wasze. To też jest bardzo ważne i to jest też jakby przesłanie główne tego dnia i tej energii. Rozpoznawajcie w sobie różne tematy. Różne tematy kończcie, rozpoczynajcie nowe, piękniejsze, lepsze, wyższe, świetliste. Na wszystkich poziomach. I tego życzę. Pozdrawiam serdecznie w świetle. Pa, pa.